Dzień dobry, dzień dobry, hej, cześć, siemanko, z tej strony Piotr Bielski, Jogin Śmiechu. Jestem gościem od dobrej, twórczej zabawy. Sprowadziłem do Polski taką metodę jak joga śmiechu, napisałem na ten temat książkę i dziś chciałbym Was zaprosić do bardzo fajnej sesji jogi śmiechu. Ja uwielbiam interaktywność, więc na początku Was poproszę, żebyście jednak się ujawnili. Oczywiście, jeśli ktoś bardzo nie chce, to też jest to okej, tak? Ale bardzo fajnie działa i więcej też zyskujecie, jeśli po prostu też jesteście w tych kamerkach, jesteście widoczni. Witam Was serdecznie.
Widać.
Hej, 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 hej. Super, zrobimy sobie na początku taką rundę imion, żeby po prostu się poznać. Każdy powie swoje imię po kolei i potem ha, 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 ha. To jest obowiązkowy element, tak, po prostu jest nam wtedy bliżej do śmiechu. Dodam, że czy śmiech jest wywoływany, czy on jest zupełnie naturalny, nasze ciało nie widzi różnic, taki czy siak pojawiają się endorfiny, obniża się kortyzol, hormon stresu, więc naprawdę zyskujemy. Dobra, to ja zaczynam, nazywam się Piotr. <laughs> Można się już przyłączyć też do tego śmiechu. <laughs> Witajmy się naszym świetnie, świetnie, hej.
Hej. Świetnie, świetnie, hej.
Świetnie. Dobra.
Świetnie, świetnie, hej.
I teraz podaję moją książeczkę jako kursujący, prawda, gadający patyk do Justyny.
Hej.
Mam na imię Justyna.
Świetnie, świetnie, hej.
Świetnie, hej.
Świetnie, hej.
I
Podaję do Jacka.
Cześć, dzięki. Mam na imię Jacek, po prostu Jacek. Świetnie, świetnie, hej. <laughs>
świetnie, świetnie, hej. Do kogo podasz? Do
Podaję do Agnieszki.
Ja biorę od Piotra, tak?
Agnieszki.
Ja biorę książkę, dzięki Piotrze, dzięki.
O.
<laughs> Świetnie, świetnie, hej!
Hej.
Hej. Komu podajesz?
Hej.
I podaję książkę Stefanowi.
Dzięki. Ja jestem Stefan. <laughs> Świetnie, świetnie, hej.
Nie.
Świetnie, świetnie, hej.
Świetnie, świetnie, hej. Magda, łap książkę.
Hej.
I komu podasz?
Magda, łap książkę.
Biorę książkę. Mam na imię Magda. <laughs>
Świetnie, świetnie, hej.
Świetnie, świetnie.
Hej.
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 I zostały Gosie, także tak czy siak, może najpierw Gosię z Nowego Sącza. <laughs>
Witam serdecznie, jestem Gosia.
Świetnie, świetnie, hej!
Świetnie,
Świetnie, świetnie, hej!
I druga Gosia. Małgosia.
Małgosia Duśka.
No, coś tam na łącze.
Świetnie, mam na imię Małgorzata. Świetnie.
Świetnie,
świetnie,
I teraz podaję.
Dobrze, słuchajcie, króciutko o jodze śmiechu. Jest to metoda budowania optymizmu. Ja mówię, że joga śmiechu mieści się w takim trójkącie między coachingiem, między fitnessem, a rozrywką, czyli jest to coś, co przynosi efekt coachingowy, nawet i może terapeutyczny, będąc po prostu lekką formą pracy z ciałem, pracy z emocjami, ze świadomością, więc nie ma innej rozrywki, która by przynosiła tyle efektów terapeutycznych i nie ma też terapii czy coachingu prawdopodobnie, który byłby aż tak lekki i zabawny. Więc jest to bardzo ciekawa rzecz. Opieramy się na tym, czy śmiech wywoływany, czy naturalny, tak czy siak przynosi dużo korzyści, ale dbamy o to, by w grupie po prostu było fajnie, przyjemnie i po prostu by ten śmiech jak najbardziej naturalnie płynął. Wystarczy za mną podążać jako prowadzącym. Pytanie, czy macie jakieś pytania, bo to na początku lubię na nie wtedy odpowiedzieć. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to słuchajcie.
Czy ja mam pytanie, czy można się śmiać samemu?
Można, można.
Można się śmiać.
Zdarza mi się prowadzić takie webinary czasami, gdzie po prostu wszyscy, nie widzę ludzi, którzy mnie słyszą, tak? Także czy takie, czy jak live'y na Facebooku, tak? I no też się daje, tak? A oczywiście można też po prostu tylko dla siebie praktykować i to jest bardzo zdrowe, 15 minut takiej praktyki dziennie, przynajmniej, żeby korzystać z tego, co śmiech daje dla zdrowia. Jeszcze jakieś pytanka? Jeśli nie, to kciuki do góry, kto jest gotowy, żeby dzisiaj tutaj, prawda, działać ze mną? Dobrze, słuchajcie, to zaczynamy od ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho,
ho, ha, ha, ha.
Ho,
ho, ha, ha, ha.
Ho, ho, Ho,
ha, ha, ha. ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Wspaniale, wspaniale, hej! Wspaniale,
Wspaniale, wspaniale, hej!
Hej! Świetnie, świetnie, hej!
Hej.
Wspaniale, wspaniale, hej!
Spinam się i puszczam ze śmiechem.
Ja.
Jeszcze raz, spinam całe ciało. I teraz. Witamy się indyjskim namaste, składamy dłonie i kłaniamy się sobie ze śmiechem. <laughs> Może tradycyjnie wyciągając dłoń tutaj do każdego.
Kropka.
Przywitanie ery COVID-u. Czas na koktajl radości, czyli najfajniejsze soki, może być to mango, papaja, co tylko masz ochotę. Trzymamy dwie szklanki i będziemy miksować. I shaker. Ze śmiechem. Jeszcze raz. Shaker. Pijemy ze śmiechem. Dobrze, dobrze. I czas na pozytywną strzałę, na strzałę radości. To jest bardzo fajne ćwiczenie, bo ono pozwala nam się komunikować z naszą intencją, z naszymi marzeniami, więc możesz na chwilę zamknąć oczy, położyć dłonie na sercu, poczuć, co ci w sercu gra, jakie jest w sercu pragnienie, czy jest to pragnienie spokoju, odpoczynku, czy też wręcz przeciwnie, obfitości, nowych zleceń, czy też work-life balansu, czy cokolwiek ci przychodzi po prostu do głowy, do serca, co czujesz, że jest dobre, szczęścia, zdrowia. Okej, i albo to wszystko naraz, otwórz oczy i słuchajcie, w tamtą właśnie stronę naszych intencji będziemy puszczać taką strzałę, napinając cięciwę. Uwaga, strzała będzie ze śmiechem. Ha, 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 ha.
<laughs>
Świetnie nam idzie, więc czas na docenienie, bo to dzisiaj tylko taka jest mini zapowiedź, prawda, warsztatu jogi śmiechu, który może się odbyć w twojej firmie, więc <laughs> doceniamy każdego. Co czujecie? W jednym słowie można powiedzieć po imieniu i jedno słowo, które oddaje ci najlepiej twój stan teraz.
Agnieszka, jestem radosna.
Justyna, duża lekkość.
Jacek rozweselony.
Magdalena czuje wdzięczność.
Stefan, relaks.
Małgorzata, świeżość.
Super, super, kochani, ja też się czuję bardzo fajnie. I tutaj chcę wam jeszcze pokazać, szczególnie z myślą o osobach, które myślą o tym, czy w swojej firmie zorganizować jogę śmiechu, jak to, prawda, wygląda. Taki jeszcze mam screeny fajne, które tutaj mogą być przy tym przydatne. Więc pierwsze, najważniejsze to w takiej sesji jogi śmiechu to jest ten etap, który nazwałem po angielsku feel good, po prostu żebyśmy się poczuli dobrze, komfortowo. Trochę też wtedy muszę wam opowiedzieć o jodze śmiechu, o sobie, ale takie niezbędne minimum, bo w razie czego odsyłam do książki, prawda, więc są źródła, gdzie można więcej się dowiedzieć, ale takie niezbędne minimum, żebyś wiedział, wiedziała, że możesz to wejść i że to naprawdę niczym nie grozi poza po prostu poprawą zdrowia, nastroju i wyników swojej efektywności w pracy. Dwa, invitation to interact, czyli zapraszam, żebyśmy po prostu interakcjonowali, czyli ja to szanuję, jakby to, i to jest też miara mojego profesjonalizmu, że nie mam najmniejszego kłopotu z tym tak naprawdę, że ktoś woli pozostać jako w ukrytej kamerze, w sensie, że być niewidocznym, ale jest super, jeśli po prostu siebie widzimy, wtedy też się po prostu nawzajem nakręcamy i korzystacie naprawdę więcej, jakby ten taki boost energii, ten wzrost energii jest po prostu dużo większy i potem po prostu jest ta praktyczna sesja, czyli po prostu let's do it, robimy to. Krótka relaksacja, żeby też poczuć, że całe ciało po prostu odpoczęło i że w środku jest nam po prostu dobrze i że nawet jak się nie musimy głośno śmiać już przez resztą część dnia, ale po prostu ten śmiech i radość będzie z nami. I na koniec po prostu krótki feedback, kilka takich, także tak to po prostu wygląda w największym skrócie. Mogę też jeszcze pokazać Wam ciut więcej jeszcze takich informacji o jodze śmiechu. Jeśli chodzi o korzyści, czy przede wszystkim zdrowie, właśnie zdrowie, integracja, rozwój i spokój wewnętrzny. Tak to wygląda w moim takim diagramie, który zrobiłem. Jestem chętny, dostępny, by prosto z mojego lasu prowadzić też zajęcia online dla firm. Czasem też firmy nie chcą, żebym nadawał z lasu, tylko specjalnie na przykład wynajmują hotel, w którym robią studio, to też jest okej, tak, także gdziekolwiek po prostu jestem potrzebny z jogą śmiechu, chętnie przyjadę lub wyślę kogoś z wspaniałych innych instruktorów jogi śmiechu. Dobrze, wszystkiego dobrego dla was. <laughs> Niech śmiech będzie z wami.